To jest, proszę Państwa, metalowy pręt. Pręt o długości 42 cm i przekroju 2,5 cm. Jak widać, jest spłaszczony z jednego końca. Takiego prętu używa się na wsi do krępowania zwierząt pasących się na pastwisku. Wbija się go w ziemię, a tutaj okręca się łańcuchem. Tutaj, w tej miejscowości, w której teraz się znajduję, w Pięczkowie koło Środy Wielkopolskiej, w zeszłym roku takiego prętu, tyle że okręconego szmatami i sznurkiem, użyto do zupełnie innego celu. Nie do przywiązania zwierzaka na łące, ale do zamordowania człowieka. Tutaj w Pięczkowie koło Środy Wielkopolskiej, w miejscowej remizie w domu strażaka, znajduje się bar, swego rodzaju wiejski klub. Jak widać, jest na pierwszym piętrze, prowadzi do niego osobne wejście. Czynny jest od godzin południowych aż do ostatniego klienta. Składa się z jednej dużej sali i skromnego zaplecza. W tym pomieszczeniu na zapleczu do zeszłego roku mieszkał jego były właściciel. 48-letni Mieczysław Sosiński na stałe zameldowany był w Środzie Wielkopolskiej. Od połowy lat 90. Mieczysław przebywał samotnie w Pięczkowie.
To ja. Namierzyłem go. Zlecenie jest aktualne? Dobra.
W poniedziałek, 4 lutego 2002 roku, około godziny 15, mieszkańcy Pięczkowa widzieli pana Mieczysława, jak korzystał z tego właśnie automatu.
Cześć Mario, to ja. Umówimy się na wspólną kolację? Będę dzisiaj w klubie wieczorem. Zadzwonisz do mnie? W porządku, czekam. No to cześć.
Około godziny 15:15 widziano pana Mieczysława, jak sprzątał wejście do klubu.
Cześć. Dzień dobry.
Witam, panie Mieciu.
Zapraszam na piwko.
No, chętnie, ale nie teraz. Muszę do znajomych skoczyć najpierw.
To ja poczekam.
Świeże?
Świeżutkie, z beczki prosto.
Będę na pewno. Do zobaczenia, panie Mieciu.
No, do zobaczenia, cześć.
W tym samym czasie w pobliżu klubu przez kilku mieszkańców wsi widziany był mężczyzna w wieku około 20 lat, miał 175 cm wzrostu, szczupły, o wysportowanej sylwetce, szeroki w ramionach. Osobnik ten zachowywał się tak, jakby starał się ukryć twarz przed przypadkowymi przechodniami. To tego mężczyznę poszukuje policja. Zdaniem niektórych świadków to właśnie ten mężczyzna wszedł do klubu około 15:30. Pan Stanisław już wtedy znajdował się w środku. Po tym żywego nikt go już nie widział. To, co Państwo za chwilę zobaczą, jest tylko i wyłącznie hipotezą.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pan sobie życzy?
Jedno piwo poproszę.
Zobaczę, bo nie mam czystych szklanek.
Fakty mówią same za siebie. Morderca pana Mieczysława działał z zimną krwią. Całe zabójstwo musiał dokładnie zaplanować. Po zabójstwie starannie umył podłogę, sądząc, że w ten sposób zatrze po sobie wszelkie ślady. Wszystkiego jednak nie przewidział.
Co jest?
Zamknął? Świeża beczka, cholera. No obiecywał.
Prawdopodobnie to mieszkańcy wsi byli najbliżej odkrycia sprawcy zabójstwa. W chwili, kiedy kręcili się przed drzwiami klubu, morderca przypuszczalnie znajdował się wtedy w środku. To oni nieświadomie zmusili go do pozostania wewnątrz, aż do zapadnięcia zmroku.
To ja. Dobra. Po robocie. Muszę trochę poczekać, tu się za dużo ludzi kręci. Mhm, na razie.
Ty, a co tam, Jarek, jakieś przemeblowania robi, czy jak?
Rzeczywiście świadkowie zeznają, że pomiędzy godziną 19 a 20 słyszeli hałasy przypominające przesuwanie mebli, które dobiegały z klubu pana Mieczysława. Wtedy jeszcze nikt nie przywiązywał do tego specjalnej uwagi.
Ja będę kręcił.
Zdaniem prowadzących śledztwo na sprawcę będącego ciągle w klubie czekała jeszcze jedna zaskakująca sytuacja. Osobą, która zadzwoniła na telefon pana Mieczysława w chwili, kiedy prawdopodobnie sprawca jeszcze znajdował się w klubie, była jego znajoma.
Wiesz co, Leszek, no nie wiem, co się stało. Umawiałam się z Mieczysławem na telefon i nie odbiera. To aż do niego zupełnie niepodobne.
Może do domu jeszcze nie wrócił. Trochę poczekajmy, później spróbujesz jeszcze raz zadzwonić.
Kobieta zaniepokoiła się o pana Mieczysława do tego stopnia, że poprosiła swojego męża Leszka o sprawdzenie, co się z nim dzieje.
Wiesz co, Leszku? Może poszedłbyś do klubu sprawdzić, co się stało.
No dobra.
Sprawca wybrał właśnie taką drogę ucieczki, przez okno. Wyjście ułatwiał mu dach przybudówki znajdującej się tuż pod nim. Prawdopodobnie było to około godziny 20.
Nie ma co iść. Zamknięte. Nie wiem, co się dzieje.
Pan Leszek postanowił sprawdzić, co takiego się wydarzyło z panem Mieczysławem. Do drzwi klubu pukał po raz pierwszy w poniedziałek, 4 lutego, jednak nikt nie otwierał. Drugi raz w dniu następnym, 5 lutego. Tym razem zaniepokoił się już jednak znacznie bardziej.
Ej, chłopaki! Nie wiecie, co u Mietka się dzieje? Znowu ma zamknięte. A widziałem, że z tyłu okno jest otwarte.
Nie wiem, ale to musimy sprawdzić. Skoczymy po drabinę i po zawodach.
No dawajcie. No chodź. Idźcie, a ja otworzę wam drzwi.
Nie wiem, ale dziwne. Drabinka zamknięte.
Mieciu! Chodźcie, sprawdzimy dokładnie, ale chyba go nie ma. Tutaj jeszcze nie byłem. O, kurczę. I go znaleźliśmy.
Wkrótce potem na miejsce przybyła ekipa dochodzeniowo-śledcza. Oto obraz, jaki zarejestrowała policyjna kamera. W kuchni pod zlewozmywakiem wciśnięte było ciało pana Mieczysława. Przykryte było kotarą, a na twarzy narzucony miał zakrwawiony fragment materiału. Wstępne oględziny wykazały, że przyczyną zgonu były obrażenia czaszkowo-mózgowe zadane tępym narzędziem.
To tutaj pod lodówką znaleziono narzędzie zbrodni. Był nim metalowy pręt, który już Państwu dzisiaj pokazywałem. Sprawca owinął go szmatą i sznurkiem, po czym zadał śmiertelne ciosy. Co było przyczyną tej zbrodni, tak dokładnie nie wiadomo do dnia dzisiejszego. Jedna z policyjnych teorii zakłada, że chodziło o jakiegoś rodzaju haracz, ale tak jak już mówiłem, nic nie jest pewne. Stąd mój apel do Państwa o pomoc. W tej chwili pokazywany jest numer telefonu należący do policjantów prowadzących śledztwo. Każda nowa informacja, każdy nowy ślad może pomóc im w ujęciu sprawcy tego morderstwa. Ofiarami przestępstw, o których Państwu opowiadam w telewizyjnym biurze śledczym, są często osoby przypadkowe. Jak to się mówi, znajdują się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Czasami jednak odnosi się wrażenie, że ofiara jakby sama prosi się o swój los. Staje się ofiarą wskutek własnej głupoty czy bezmyślności. Do takich przypadków można zakwalifikować historię, którą Państwu za chwilę opowiem. Wydarzyła się ona w miejscowości Łobżenica koło Piły. Aż trudno uwierzyć, że tak można prowokować los. Na szczęście tym razem nikt nie zginął. Tym razem. W tym banku przy ulicy Wyrzyskiej w miejscowości Łobżenica koło Piły w listopadzie ubiegłego roku jako konwojent pracował pan Andrzej P. Do jego obowiązków należało m.in. przetransportowanie pieniędzy z punktu kasowego położonego na rogu ulicy 1 Maja i Sienkiewicza do budynku tego banku. Z uwagi na to, że jego samochód był w naprawie, odległość około 500 metrów Andrzej P. pokonywał rowerem.
Cześć.
Cześć. Witam cię.
Co robisz?
Ech, lewe blachy. Sprawdziłeś gościa?
Sprawdziłem, jeździ tą samą trasą o tej samej porze.
A to jutro mu pokrzyżujemy trochę roboty.
No.
Kurczę, jak się uda, to będzie niezły szmal.
8 listopada 2002 roku około godziny 16:30 pan Andrzej P. szykował się do wyjazdu do punktu kasowego. I tym razem wybierał się rowerem, zwłaszcza że wcześniej nikt ani nic nie wzbudziło w nim żadnych podejrzeń.
Halo? Tak? Pieniążki gotowe do odbioru? Dobrze. Dobrze, zaraz będzie. Panie Andrzeju!
Tak?
Wszystko gotowe, może pan już jechać.
Dobrze, to za 15 minut najpóźniej wracam.
No co się zagapicie? Siadajcie, do roboty. Dobra, nie?
O, jechał. Za chwilę będzie wracał z kasą.
Dobra, chłopaki, wyskakujcie. Ja na was poczekam na stacji benzynowej tam dalej.
Kominiarka?
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, już pan jest, panie Andrzeju.
Tak.
Proszę, proszę podpisać. Proszę, to dla pana.
Dziękuję. Do widzenia.
Proszę, do widzenia.
To właśnie z tego punktu odjechał wtedy pan Andrzej. Miał przy sobie pod kurtką 89 tysięcy złotych. Jechał sam, bez wsparcia. No i oczywiście na tym nieszczęsnym rowerze. Mniej więcej w tym samym czasie na parkingu pobliskiej stacji benzynowej zatrzymał się samochód koloru bordeaux. Sylwetką przypominał on Volkswagena Derby o numerze rejestracyjnym byłego województwa pilskiego PAP 2707 lub 2907. Policjanci ustalili, że na taki numer nigdy nie był zarejestrowany żaden samochód.
Powinien już być.
Spoko, przyjedzie.
Jedzie.
Dobra, chłopaki, zakładamy kominiarki.
Tylko pamiętaj, że cicho, bo nas może rozpoznać po głosie.
Zobacz, co się dzieje!
Krzyki pana Andrzeja usłyszeli dwaj pracownicy pobliskiego zakładu gospodarki komunalnej, panowie Henryk P. i Józef U. Bandyci uciekli tak szybko, jak szybko się pojawili. Zdaniem policji istotny jest fakt, że podczas trwania całego napadu przestępcy nie odezwali się ani słowem. Istnieje przypuszczenie, że wśród napastników była osoba, którą konwojent mógłby rozpoznać po głosie. Policja poszukuje kierowcę tego samochodu. Zdaniem świadków w czasie trwania napadu nie wychodził on z pojazdu. Nie dokonał też żadnej transakcji na stacji benzynowej. Wkrótce potem odjechał. Nie jest też wykluczone, że właśnie tym pojazdem poruszali się bandyci.
Napadli! Napadli! Zabrali pieniądze.
Kiedy panowie Henryk i Józef podbiegli do konwojenta, był on w stanie szoku. Okazało się jednak, że nie odniósł żadnych większych obrażeń. Sam poszedł do siedziby banku poinformować o napadzie.
I co, macie szmat? Łe, no to poszło. Kurde, nie myślałem, że to jest takie łatwe.
Malec jest, ale w palec mnie dziabnął. Boli jak smok.
Policja apeluje do ośrodków pomocy medycznej. Być może ktoś z Państwa 8 listopada 2002 roku lub w kilka dni później udzielał pomocy pacjentowi z takimi właśnie obrażeniami, śladami po ugryzieniu na jednym z palców ręki.
Pani Jadziu.
Panie Andrzeju, co się stało?
Pani Jadziu, niech pani dzwoni na policję. Ukradli całą gotówkę.
Może na pogotowie?
Nie.
Już momencik.
Nie.
Na podstawie przebiegu zdarzenia, faktu, że sprawcy ubrani byli w kominiarki, jak również tego, że nie podawali żadnych poleceń pokrzywdzonemu, również nie rozmawiali ze sobą, wnioskować możemy, że znali oni ofiarę i bali się rozpoznania. W toku prowadzonych czynności ustalono, że zaginęła również prezentowa saszetka z napisem BS, której poszukujemy. Osoby, które wiedzą bądź mają informacje na temat takowej saszetki, prosimy o kontakt z policją.
Mnie na koniec wypada jedynie zaapelować do Państwa. Apel dzisiaj jest podwójny. Po pierwsze, tradycyjnie proszę Państwa o pomoc w schwytaniu sprawców tego napadu. Wszelkie informacje można kierować pod numer telefonu, który widoczny jest w tej chwili na ekranie. I drugi apel. Zachowajmy rozwagę. Nie kuśmy sami losu, bo on sam czasami bywa bardzo złośliwy, a nawet okrutny.